No i co się tu stanęło? To Wam zaraz pokażę. Średni wiatr sześć siedem. Śmigła od tak zwanego Radka nie chciały się wkręcać na obroty, a to dlatego, że one są krzywe po prostu. I teraz Wam pokażę. O, teraz fajnie falownik wyjada prąd, ile tylko może, ale do, do meritum. Tu się może to za chwilę pokażę. Ja odgiąłem te śmigła, w zasadzie piastę, żeby była lekko, żeby śmigła lekko odstawały od osi masztu. Teraz to widać przy wietrze, one są równoległe do masztu, a wcześniej końcówki śmigieł były bliżej masztu. I dzisiaj wpadłem na taki pomysł, przez chwilę nie wiało. Mówię, wejdę. Wejdę sobie na drabinę. O, ustał trochę wiatr. I mówię, odegnę. Niesamowicie teraz się to zaczęło wkręcać. Wiaterek nie jest teraz już zbyt mocny. Mieliśmy podmuchy, ale byle podmuch i wreszcie turbina to wyłapuje. Te śmigła mają od połowy gdzieś zakrzywione końcówki. Odgiąłem po prostu te płaskowniki i jest mega. Fajny piątek. dziesięć minut roboty, a ile radości. Pozdrawiam i wszystkim polecam przy tych śmigłach tak zwanych radkowych odgiąć sobie je. Od osi u mnie wychodziło jakieś na końcówce na dole dwa i pół centymetra od osi masztu.